Witam! W tym poradniku pokażę Wam, jak zapisać filmik w programie Camtasia Studio w standardowym formacie wideo. Na początek uruchamiamy program Camtasia Studio i gdy mamy tutaj już wgrany jakiś swój filmik i chcemy go zapisać, klikamy następnie na Product and Share,
One day while the light is glowing, I'll be in my castle golden.
wybieramy format,
But until the gates are open, I just wanna feel this moment.
najlepiej HD, dalej. Tutaj wpisujemy nazwę naszego filmu,
I just wanna feel this moment.
przykład. Tutaj jest wyświetlane, gdzie dany film nam się zapisze. I na koniec klikamy zakończ. Potem film zostanie zapisywany. To by było na tyle. Pozdrawiam.